Hej wszystkim, witam was w pierwszym odcinku w grze Ravendawn, gra, która wyszła kilka dni temu, w tym tygodniu, bo chyba czternastego stycznia była oficjalna premiera, czy jakoś takoś. No i dzisiaj sobie zaczniemy grać w tą grę, zobaczymy, o co mniej więcej chodzi, jak to mniej więcej wygląda. Dość widzę, gra póki co weszła i dużo osób w nią zaczęło grać. Ja sobie też nią postanowiłem zagrać, zobaczymy. Będziemy tam raz za czas, może raz na tydzień, raz na dwa tygodnie nagrywać jakieś tam dwudziestominutowe odcinki, może się uda, zobaczymy, czy mi się to w ogóle spodoba. Pierwszy raz w ogóle wchodzę do tej gry, zobaczymy, o co w niej chodzi, bo szczerze nawet nie wiem, gdzieś tam oglądałem jakiś filmik, o co mniej więcej w niej chodzi, no i chyba tego, co ogarnąłem, albo i nie, może źle to odczytałem. Yy, prawdopodobnie chyba będzie gra na takiej zasadzie, że wykonujemy misję, no i po prostu przez to levelujemy swoją postać. Logujemy się tutaj do gry. Pierwsze zalogowanie. I chyba to jest ten świat. Tworzymy sobie najpierw bohatera, bo tego jeszcze nie mam. Zrobiłem dopiero konto kilka dni temu. No i ogólnie generalnie gra otwiera się jakby w całym oknie, jakby na, wiecie, cały ekran. Także musiałem sobie grę otworzyć w oknie. I zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że kamerka nie będzie mi tu zasłaniać. Tutaj mamy coś do wyboru. Ogólnie jeśli ktoś już grał w tą grę i mniej więcej coś tam ogarnia, no to możecie w komentarzu mi napisać jakieś rady, może co mógłbym zrobić, czego mógłbym nie zrobić, bo też mniej więcej nie wiem. Aha, tutaj mamy w ogóle... Byśmy chcieli jakiegoś Knighta wybrać, coś takiego. Jest, widzę, jakiś paladyn. Tu mamy Spiritual, Shadow. O, może tego sobie weźmiemy, albo tego, Warfare. To jest chyba tylko skill information. No i spróbujmy się nazwać i zobaczymy, o co chodzi. Wejdźmy do gry. Spróbujemy gdzieś tak te dwadzieścia minut zagrać tą grę. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Chyba czy uda się wejść szybko do gry, czy będą kolejki. O, jesteśmy już na sajcie, poczekamy jeszcze, aż się hoty wciskają. A nie, chyba się nic nie wciśnie. Use arrows or... Aha, dobra. Czemu ta gra jest taka mała? To można zmienić jakoś.
Możemy sobie myszką to otworzyć. No na razie jest taki mały ekranik, ale może to zmienimy, zobaczymy. Spróbujemy to. Ej, zagadaj z mamą.
Finally risen from the.
I gra chyba jest na takiej zasadzie, że wykonujemy misję po prostu i gra nas tak leci. Także no, gdzieś tam kiedyś w przeszłości graliśmy w takie gry, że od startu mamy jakieś misje, coś tam dla kogoś wykonujemy, coś zrobimy, coś zanosimy, coś zbieramy z potworka i tak dalej. Także to jest chyba taka gra na takiej zasadzie, nie jest to coś takiego jak w Tibii, że idziemy na expa, żeby expić ten level, żeby ten level coraz więcej mieć, tylko po prostu wykonujemy cały czas misję. Tak mi się wydaje, że chyba ta gra będzie tutaj polegała.
That's what finally got you. You always were a little demon.
A tu możemy sobie jeszcze coś wybrać.
Right.
Nie chce mi się tego w sumie czytać i tłumaczyć tego. Strzałka nas prowadzi. A take screenshot, a to tylko zdjęcie zrobimy. No i tu nas strzałka prowadzi, to idziemy też dalej. Może się zmieni ten ekranik, jak przejdziemy to całe. Ciekawe, gdzie mamy wejść. Server log. General chat. F nacisnąć, żeby z nim pogadać.
Hey, a special thanks. Been working. My pleasure, young one.
Return dom, dobra. A dobra, tutaj mamy o co chodzi, co mamy zrobić. Zagadaj z tatą.
I can hardly believe my own eyes. No need to.
Nie wiem, czy obojętnie co wybierzemy, czy musimy wybierać, o co chodzi. Normal. Equip a new weapon. Dobra, chyba się udał atak. Ja tu mamy zaatakować, no to lewy. Już atakuje? Dobra, sam atakuje. Zapora. Tak, dobra, musimy pogadać z tatą znowu.
True, but it takes time and there's no rush, kiddo. Hold on. Did I?
I znowu do mamy lecimy. Mam nadzieję, że ten ekranik się trochę zwiększy. Jak nie, to zaraz go w ustawieniach zwiększymy, bo trochę to się kiepsko może oglądać.
Quite the commotion out there. I'm glad you're in. That's okay. Check the garden.
No jak coś, to możecie mi dać znać w komentarzach, czy trzeba wybrać odpowiednie opcje tutaj w tych rozmowach, czy to nie ma specjalnie znaczenia.
No.
Strawberries aren't going to pick.
Dobra, tu musimy iść po to. Zbiera nam. Dobra, to musimy mamie oddać te strawberry.
Found them? Let's see here. Careful, honey.
Niam, niam, niam. Inventory, quest. Eat bracket. Dobra, zjedzone. Pogadaj z tatą.
At this time of year, just me.
Dobra, idziemy z ojcem. Chyba że się da tak gdzieś to zwiększyć, bo generalnie... Ale ja tu nie widzę chyba... Chyba że to jest to. No nie, to nie jest to. Może i to by było to, ale to jeszcze chyba za mało. Ogólnie ludzie to mieli większe ekrany na tym. A tak nie będziemy grali. Poczekajcie, czy to... To by nie było to full screen, to też nie to. Chyba nie o to chodzi, no to tutaj tak nam się to nie zmieni. Jak damy tak, czy coś się zmieniło? Może i coś się zmieniło, ale to i tak mamy tylko sto dwadzieścia pięć. Sprawdzimy to, jak przejdziemy dalej. No to tak raczej to kiepsko. To musimy go zaatakować. Bije czy nie bije? Bije, dobra. I widać le- level już tego przeciwnika. Pierwszy level ma ten potworek. No, czyli gdzieś mniej więcej ta gra tak będzie wyglądała. I pewnie jak będzie jakiś stworek, nie wiem, miał piąty level na przykład, to będzie on na czerwono. Czyli jeszcze jakby nie będziemy mogli go zaatakować. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać.
Look at that. Didn't I? It's good to be confident, so why don't you practice a little more?
Unclock siódmy level, piętnasty. Dobra, tu się czegoś nauczyliśmy. A new skill. A i tu mamy pod jedynką, tak? I pogadaj z tatą.
I. It's been memorable for all of you. Must understand this is no.
Nie będziemy tego czytać. Szkoda, że gra nie jest po, po polsku jednak. Bo tak wszystko to czytać, klik. A tu możemy sobie kliknąć.
Musimy kompasa użyć. Na M mamy mapkę. Jak to zaznaczyć? No i coś mi się wydaje, że w pewnym momencie się zgubię w tej grze, nie będę wiedział, co zrobić. Zoom. Fajnie, tylko jak kompasa użyć. Jestem chyba tutaj. No może muszę tam iść po prostu. No to powiedzmy, że tam idę. Szkoda, że ta mapa jest na cały ekran, a nie jakby wiecie, jest zminimalizowana. Nie da się jej, widzę, zminimalizować. Że to troszkę przeszkadzać, chyba że można ją włączyć. Ale spróbujmy tam podejść. I chyba jesteśmy tutaj. Dobra, z tym musimy pogadać.
Well met. I should be thanked. Brigands have never been. Indeed.
I tutaj też na potrzeby filmu wyciszyłem sobie audio w tej grze, bo jest tutaj dźwięk.
I hope the carpenters finish it soon. Had to walk way outside the village.
Też może coś tam słychać, ale jak coś, to troszkę przyciszone jest.
Uh, I'd tell your mom and dad I said.
Dobra, mamy level drugi, tylko no dalej mamy jednak ten ekranik taki. Próbujemy to zmienić w ustawieniach. A może tutaj to będzie e, grafik. To powinno być Action, Life Mana. No ciekawe, gdzie tutaj będzie taka opcja Window. No jakbyście mogli mi wspomóc tutaj, no to będę wdzięczny. Gdzie mógłbym sobie zwiększyć tutaj tą grę, żebym nie miał czarnego, tylko żeby to dostosować do ekranu, jeśli w ogóle się da. Także będę wdzięczny za, za tą informację, a póki co no chyba musimy tak zostać, bo to się chyba raczej nie zmieni. Go back home bandit. Gdzie jest ten home bandit? A tutaj. Dobra, to wracamy tam. Map klika nie można tu widać dać. Aha, bo bandit to jest ten ziomek, dobra, okej. Nim musimy wrócić na chatę. To wszystko jasne. Tego pieska, pogadaj z tatą.
Ah, here comes. I told you the compass. Huh. I'll never exactly.
Dalej to się tak nie chce zmienić. Szczerze powiedziawszy. Chyba że to jest zależne od tego, że ja to w oknie otworzyłem. Ale chyba nie. Jak coś, to czekam na informację od was. Może wy będziecie w stanie powiedzieć mi, o co chodzi. X Open Character Menu. Coś tu mamy? Statystyki. Tu coś jest. Co my to mamy zrobić? A, bo to jest druga strona też, ok. Dobra, statystyki. Tutaj możemy sobie podnieść coś. Vitality, Mind. Dobra, damy sobie to. Vitality to pewnie będzie H P. To może w siłę powinniśmy iść. Zobaczymy. A jeszcze coś tam musimy zmienić. A i to możemy sobie outfity zmienić, ale to nie mam potrzeby. I co? A, jednak musimy zmienić ten kolor. Niestety. Jeszcze raz to przejdziemy. Dobra, wystarczy obojętnie co zmienić. Ok. Level trzeci. Schodzimy sobie ze schodków. Tutaj coś poklikamy. Jeszcze chyba na dół musimy zejść. Search the house. To mamy zaznaczone? Search the house for things that... A tu chyba musimy coś znaleźć, dobra. Przeszukać musimy. F. Potiony.
Możemy ruszać. O, coś się zmieniło. Może teraz się zmieni ta gra, że będzie większy ekranik. Bo to było może takie wprowadzenie na początek.
Helplessly we have watched as our home breaks and
Ominiemy sobie to, bo nam się czas kończy. pięć minut jeszcze zostało.
by dark.
Tak, myślę po dwadzieścia minut, żeby te odcinki nie były za długie, a pierwszy odcinek taki wprowadzający.
The legacy of our ancestors engulfed
Da się to minąć.
When I left Liberia,
Dobra, to zaczekamy. Przy okazji można się napić.
some of our best ships and greatest warriors followed me across the endless seas. Some claimed we deserted our people. You believed we sailed to our doom. Many despair.
Kompas się zepsuł.
For weeks on end.
No ciekawe, czy da się jakimiś X-ami. Nie da się, widzę. Spacją też nie.
And worse,
Escape'em też nie. F-ami też nic nie zrobimy.
we
Nie da się tego minąć. Musimy czekać.
again. Always they returned to the ship. Until one day,
Ogólnie też możecie dać znać w komentarzach, jak się widzi wam ta gra, czy to jest taki
horizon, a new
kilkudniowy jakby hype na tą grę, bo widzę, że dość dużo ludzi w to gra, czy tylko na początku będą w to grać, czy zostaną tą grą na dłużej.
as the waiting to
Ja osobiście nie wiem, czy będę to grał na dłużej.
lumber.
Jeśli bym grał, no to tak, wiecie, takie serie nieregularne, nie, nieregularne odcinki tą grą, bo jak wiecie, skupiam się na jednej grze, na Tibii, a tutaj tak co jakiś czas ewentualnie sobie możemy coś tam nagrać po te dwadzieścia minut.
Back all that you have lost. God's my future.
I przy okazji też będę miał dużo czasu, żeby przeczytać wasze komentarze, opinie, co o tym myślicie.
Many will perish, and those who
No i chyba ta historyjka skończy nam odcinek, bo nie da się tego minąć.
ancient traps and deadly magics, forgotten evils lurking of the land.
Dość długo to trwa.
But I ask, what is left of Lideria? It's
No szkoda, że gra nie została wydana w języku polskim.
night
Na pewno by się to lepiej przeczytało.
the remains. Will you simply
Są tylko dwa języki do wyboru, no szkoda.
scraping by,
Przecież mamy rok dwa tysiące dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc powinni trochę więcej języków tutaj wprowadzić, skoro taką grę wprowadzają też, no nie?
claimed by the life, live,
No chyba, że w przyszłości wprowadzą, no. To jest dopiero wersja
merchant or law.
ta jeden zero, no to wiecie.
Choice was
Może jeszcze jakieś ulepszenia na bank będą, update'y i tak dalej, no.
decide.
Zobaczymy w przyszłości, jeśli w ogóle ktoś w tą grę będzie faktycznie grać. No niestety tutaj nie zwiększyło nam się ten ekranik tej gry. A szkoda.
Take the bandit. Dobra, to jeszcze chwilkę tutaj zagramy, no. Mam nadzieję, że w następnym odcinku ogarniemy to z komentarzy, jak to zwiększyć. I wtedy już będzie się lepiej grało. No póki co i tak to jest taki odcinek wprowadzający, więc i tak było wszystko widać, no ale tak w sumie lepiej będzie tutaj grać na cały ekran. Gather some flowers. Tutaj jest coś. To są te kwiatki? M. Oto. Jeszcze jeden. Teraz musimy gdzieś tego użyć. O, tam jest. Dobra, to mamy to fajnie zaznaczone. I musimy też iść. A nie możemy iść z mapą, dobra. Tylko mamy mapkę załączoną i możemy wędrować. No i chyba nie wiem, czy dobrze rozumuję tą grę, ale ojciec i mama umarli? Coś im się stało? Ktoś ich zabił? Tak, chyba tak, bo musimy kwiatki położyć na grobie. Chyba pożegnaliśmy mamę i tatę. Już od razu na starcie. Zagadajmy z pieskiem jeszcze. No i mamy level czwarty. Dobra, no to myślę, że tutaj damy sobie jeszcze ten, ok. Tu jeszcze to klikniemy. Musimy to zwiększyć chyba. Dobra, to jeszcze odblokujemy. Tu wyjdziemy. Dobra, i tu musimy coś znowu znaleźć. A, i to mamy tutaj. No to pójdziemy tam sobie, ale już dopiero w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie tego krótkiego odcinka i już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek z tej gry Ravendawn. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli Wam się spodobał, no to dajcie jakąś reakcję, łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi na kanale, no to zapraszam też do subskrypcji. No i tak jak mówię, dajcie w komentarzu znać. Ja też nie chcę iść jakby w pierwszym odcinku dużo dalej, bo czekam też na wasze komentarze, co mogę zrobić, jakieś, no wiecie, tutaj rady od was, jeśli graliście dalej, no to chętnie przyjmę te rady. No i zobaczymy, czy z tych rad skorzystam, czy będę umiał się do nich dostosować, bo pierwszy raz załączyłem tą grę, więc widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem kiedy, ale no jak będzie, no to po prostu czekajcie na kanale. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa.